Yo, yo, yo! Witamy w kolejnym odcineczku z projektu cr250. Myślałem, że sobie pojeżdżę, a ogarnąłem, że nie tylko uszczelka pod głowicą jest wydmuchana, ale także korba. Najprawdopodobniej, nie wiem, może łożyska wału. Chociaż powiem wam, że sprawdzałem po prostu po odkręceniu tej pokrywy, sprawdzałem, czy jest taki luz na magnecie i tego luzu nie było. Więc coś innego musi klepać, a jak coś innego musi klepać, no to możliwe, że jest to właśnie ta korba. Plan na dzisiaj jest taki, co prawda jest godzina i pies szczeka już, bo jest godzina 22 prawie, za 15 22. Także zobaczymy, w ile czasu uda mi się wyciągnąć ten silnik. No i mam nadzieję, że to będzie taki fajny akcent na zakończenie dnia przed pójściem spać, że wyciągnę ten silnik i zobaczymy, co z tego będzie. Także zabieram się do roboty. Mamy już CR-kę rozebraną trochę. W sumie to nie trochę, no bo już zostało wyjąć tylko jedną śrubę tutaj na dole i można wyjeżdżać z silnikiem. Co prawda gaźnik jeszcze siedzi, ale jest jakby tutaj poluzowany. No i mam nadzieję, że po prostu ten silnik trochę cofnę i wyciągnę jakoś do boku, a ten gaźniczek sobie tutaj zostanie. No i jest godzina 22:22 i 20 już kurczę 5, ale było przed chwilą 2. 37 minut jak na razie minęło. No i zobaczymy jeszcze, ile zajmie mi wyciąganie. A coś czuję, że te wyciąganie może zająć dłużej niż rozkręcanie tego wszystkiego. Zapomniałem zapłonu odkręcić. Miałem małe problemy z tym, aby odpiąć te kostki od zapłonu. Oczywiście prawie zepsułem te kostki, ale myślę, że będzie dało się Coś z nimi zrobić. Dobra, mamy silnik. Obejrzyjmy go na stole. Słuchajcie. Po pierwsze, no to jak widzimy, jeszcze tutaj trochę wody jest. Coś tam chlupie na różowo. Pewnie widzicie. Ale czekajcie, spróbujemy tak go pokazać. Zawaliście, kombinerki służą oczywiście jako narzędzie każde. Czyli mogą być po prostu wszystkim. W tym przypadku podpierać mogą. No i zobaczmy, co tu jest w środku. Jak ten tłoczek wygląda. Nie wiem, czy widać. Czy spoko, czy nie spoko. Jest generalnie dość mocno porysowany. Jest on dość mocno porysowany. <laughs> Ciekawe, jak tam cylinder. Myślę, że cylinder to już jest w ogóle... Zobaczcie, jak tu jest wykaszlane. Całym olejem zawalone dookoła. To po pierwsze, a po drugie, tutaj jest taki... Tu, gdzie siedzi wydech, jest owal. O, w tym gnieździe jest owal. I to jest akurat słaba sytuacja, ponieważ, no tak jak widzicie, są tutaj przedmuchy i jest mocno zawalone olejem. Jest tutaj także, kurczę, no nie wiem, no nie złapie mi ostrości, o złapie, że tutaj są takie wyżłobienia. Są one od tego, że poprzedni właściciel po prostu, no zgięty wydech, jak zgięty wydech to jest tutaj parcie i mimo tego nawet, że są o-ringi gumowe, to jednak ten wydech ma takie rowki. No i po prostu te rowki się tutaj odcisnęły od wibracji, no. Tak to wygląda i temu po prostu jest tak zawalone. No nie wiem, czy dałoby się tutaj tulejkę wprasować jakąś fajną. Pytałem tokarzy, oni mówili, że nie. No to nie wiem, no i dlatego najprawdopodobniej wleci nowy cylinder w końcu. Czy wleci? Zobaczymy. Mam nadzieję, że w ciągu 2 tygodni. W 2 tygodnie, mam nadzieję, że w 2 tygodnie się wyrobię oczywiście z dostawą części, czyli cylindra, korby, przebiciem korby, bo korbę głównie tutaj będziemy robić i tak dalej, i tak dalej. No mam nadzieję, że się uda, no. A czy się uda na pewno, to sprawdzimy. Myślę, że jeszcze ściągnę teraz cylinder, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda i chyba na dzisiaj koniec. Z kopką też mam problemy. To pewnie większość z Was pamięta. No ale mam nadzieję, że kopkę też mi się uda ogarnąć. Dobra. Cylinder mam odkręcony. Zobaczmy, co kryje się w środku. Uszalala. Ho, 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 ho. Elegancko. I to jeździło tyle czasu. Ale korba zajechana. No tłok w sumie nie jest lepszy, no bo tłok jest kurde też dość mocno przeorany. Ale no po korbie to się tego nie spodziewałem. Zobaczcie to. Zobaczcie to.
Ciekawe, czemu klepało? Ciekawe. O kurde, czekajcie. Czy na tym wale nie powinno być blach? To gdzie są te blachy? Czy ja miałem wał bez blach? Ej, kurde. Ej, kurde. Ale ja miałem chyba wał z blachami. Kurde, nie wiem. Ej, bez kitu. Ej, bez kitu, nie ma blach. No to teraz powiem wam, że się zaskoczyłem. W sumie no byłem, jak ten silnik był rozebrany, ale wtedy chyba jakoś za bardzo się nad tym nawet nie skupiałem, czy ten wał miał blachy, czy nie miał. Może mechanik zdjął, może... Kurde, ale jestem zaskoczony, ty. No powiem wam, że jestem w lekkiej konsternacji, bo kurde, no nie wiem, o co chodzi. I po prostu nie ma blach. No ale zobaczmy też tłoka, no jak tłok wygląda. I teraz zobaczcie. Tutaj po bokach ma dość mocno wypracowane. Tu po środku jeszcze widać tą powłokę, tą, nie wiem, teflonową czy coś takiego, bo to Wosner był wsadzany. Tutaj, kurczę, widać, że jest wytarte. Tutaj znowu widać trochę jeszcze tej powłoki. Tutaj też widać tej powłoki. Tu coś jest przyjarane. Wokół pierścieni w ogóle jest... Tak to wygląda. O, zobaczcie sobie tłoka dookoła. Ja generalnie nie znam się na takich rzeczach, no ale to chyba nie jest normalny wygląd tłoka, co nie? Tak czy inaczej, no 4 lata jeżdżenia robią swoje, nie? Jakby nie patrzeć. Więc no odcisnęło to na nim swoje piętno. Dobra, zobaczmy cylinder. Jak widać, cylinder też nie jest jakiś super mega. <laughs> Jest zajechany fest. No generalnie tak nie powinien wyglądać cylinder, nie? Raczej to nie jest to, czego się spodziewamy po określeniu dobry cylinder. No tutaj jak widać, najbardziej jest tutaj wyjechany ostro. No kurde, on nie ma nikasilu, no co tu dużo gadać. Nikasil w tym cylindrze to jest po prostu już wiecie, zapomnienie, nie? Temat jest też taki, że co prawda tej głowicy nie będę zdejmował, bo tylko co założyłem uszczelkę i możliwe, że jeszcze ten cylek założę, jeśli mi nie przyjdzie. No jeździł aż się zatrze. Ale on miał tutaj też takie dość duże rysy. Dwie. Czekaj, tutaj. Tak, gdzieś tutaj. I w sumie jakiś czas temu one były, a teraz patrzę, że już prawie znikły. Także spoko, spoko. Nie, w sumie tam wyżej też są. Okej, tam wyżej też są jednak. Także no, ten cylinder ma dużo głębokich rys, takich, że się da wyczuć pod palcem. Co prawda nie są one takimi ostrymi zadziorami, ale są takie dość, no wiecie, takie gładkie. No i zobaczmy głowicę, jakieś w ogóle dziwne rzeczy są na niej. Co prawda to są chyba po prostu poodbijane kawałki czegoś. No ale kurde, jak wyjmowałem ostatnio głowicę, to tego nie było. A przynajmniej tak mi się wydaje. Także wracamy teraz znowu do tematu, kurde, mojej korby i tłoka i padaka ostra. Padaka z tego, że tu blach nie ma, nie? Hit z satelity. Dobra. Kończymy to na dzisiaj. Następnego dnia, czy tam którego, będziemy rozbierać silnik.
Dobra, dzień kolejny, rozbieramy dalej silnik. Będziemy ściągać magneto, ten podnóżek, znaczy podnóżek to jest dźwignia zmiany biegów. Później no jakieś tam reszta od strony sprzęgła będziemy rozbierać i tak dalej. No i co? Zabieramy się do rozbierania. Dobra, silniczek w sumie mamy już wszystko zdjęte z tamtej strony, jak widzieliście. Nawet tutaj odwróciłem silniczek i wypadło mi łożysko. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy ono powinno wypaść. Chyba nie, chociaż w sumie jak od tej strony jest wsadzone, no to raczej powinno, no bo od tej strony raczej się nie wkłada łożysk tak na sztywno. Ale nie wiem, będę musiał to sprawdzić. Jeśli wypadło, no to najprawdopodobniej trzeba będzie tam coś skorygować. No i teraz co? Będziemy pchać korbę. Będziemy rozpoławiać połóweczki. Mam tutaj ściągacz. O, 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 o. Co, wezmę tutaj, wkręcę, bla, bla, bla. I wyciągnę do góry. Ściągacz już założony. Wszystko spoko chyba jest zrobione. No i słuchajcie, możecie mi wierzyć lub nie, ale to moje pierwsze rozbieranie silnika samemu. Także trochę się stresuję tym, no ale zobaczymy, no może nic nie zepsuję. A nawet jeśli zepsuję wał, to i tak ręką mogę na to machnąć, bo wlatuje nowy wał. Dobra, rozebrałem i powiem wam, holy shit, jak to w ogóle wygląda, nie? Zobaczcie ten wał, on w ogóle ma takie rysy po bokach, że najprawdopodobniej właśnie ta CR-ka się kiedyś zatarła, bo blachy pękły i nawet tutaj w karterach są takie ślady.
Bynajmniej nie było to za mojej kadencji. No ale nie wiem, no spróbuję to jakoś zniwelować troszeczkę, ewentualnie właśnie przytrę papierkiem. Zobaczymy, czy uda mi się to wyrównać, no bo kurczę, jednak fajnie by było, żeby to było zrobione tak jak trzeba. Kurczę, no co wam tu mogę powiedzieć, no zostawiam to na razie tak jak jest, sprawdzam jakie łożyska będę potrzebował i składam zamówienie dzisiaj, no i co? Czekam na korbę, tłoka, cylinder, wszystkie łożyska, jakieś uszczelniacze pierdu, pierdu będę musiał ogarnąć i składam. Jaram się, że w ogóle rozłożyłem ten silnik samemu. Taki dumny jestem trochę z siebie. Pierwszy mój silniczek. Cieszę się, że przynajmniej na tym sprzęcie. No i dobra, to co? Mamy zmrożone łożyska, już mi przyszły na wał. Mamy też nową korbę, a raczej cały wał Proxa, co jest w ogóle totalnym sztosem i jaram się tą częścią chyba najbardziej. No bo jeszcze nie przyszedł mi cylinder. Nie przyszedł mi cylinder. Jestem mega wkurzony z tego powodu, że nie przyszedł mi ten cylinder. Kurde, no nie ma co za bardzo rozpaczać, no i jeśli nie przyjdzie mi w tym tygodniu, no to najprawdopodobniej po prostu złożę motocykl i pojadę nim na Czechy ze starym cylindrem. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No ale cóż, niestety tak czasami bywa. No miejmy nadzieję, że jednak uda się i on przyjdzie. No a teraz co? Zabieramy się za składanie silnika. Trzeba tutaj trochę nagrzać te połóweczki i wtedy będziemy wsadzać łożyska, a później wał i tak dalej, i tak dalej. Bang! Silnik już poskładany, a może nie poskładany, ale Po części złożony. Połówki są już ściśnięte. Wał siedzi nowiutki. O, jeszcze na czopie tutaj mam takie coś, o, żeby było ochronione. No i co? No powiem wam, że trochę się namęczyłem, ale to moje pierwsze składanie w ogóle dwusuwa, no nie? Mam nadzieję, że skrzynia i cała reszta będzie wszystko w porządku śmigać. Taka moja jest nadzieja. Teraz będzie składanie oczywiście tej całej tej, kurde, tam, no z drugiej strony sprzęgła i tak dalej. Więc to będzie składane, a następnie no cylinder, tylko że na cylinder ciągle czekam i właśnie chyba się na razie wstrzymam po prostu z zakładaniem cylindra. Poczekam i zobaczymy, może przyjdzie w środę bądź czwartek, nie wiem. Jutro zadzwonię do chłopaków i zapytam, czy wysłali go, czy nie. Jeśli wysłali go, jeśli jest on dzisiaj u nich, no w sumie dzisiaj powinien być, no więc może dzisiaj nawet jeszcze zadzwonię. No i zobaczymy, czy wyszedł, czy nie wyszedł. Jeśli wyszedł od nich, to super, jeśli nie, no to będę wiedział, czy składać, no. Także zaraz spróbuję zadzwonić i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, silnik już prawie poskładany. Jeszcze muszę tylko podociągać śrubę od tego dekielka. I miałem takie perypetie, po prostu masakra. Nie wiem w ogóle, czy zdążę na ten wyjazd do Czech, bo jest po prostu plan tak napięty, że szok. No ale nic, nie poddaję się, składam, walczę z tym. Tłoczek zakładam oczywiście stary, cylinder zakładam także stary. O, i zobaczymy, co to będzie się działo. Kurde, no jestem w takim napięciu i po prostu tak cisnę z tematem, <laughs> że po prostu już nie wyrobię. A jeszcze mam jakieś tam inne zajęcia, które muszę ogarnąć. No ale nic, no. Biorę tłoka, zapinam, wkładam cylinder i wkładamy do budy i składamy i zobaczymy. Może się uda. Może, mam nadzieję. Tłoczek ze starego wału zdjęty. Nawet nie wiem, o, łożysko wypadło, ale łożysko zostawiamy nowe, a raczej nie zostawiamy, tylko dajemy. Dajemy nowe, które przyszło razem z wałem. Trochę oleju na łożysko.
I zakładamy tłoczek. Tu mamy tłoczek, mamy zabezpieczenie. Jakby no nie zakładam nowych zabezpieczeń i generalnie nie zakładam nowego tłoka, bo po prostu mi się to nie opłaca, no, bo czekam na nowy cylinder i wtedy do nowego cylindra dam nowy tłok. Po prostu ten cylinder jest na dojechanie, ten tłok także, więc nawet jeśli się zatrze, to dla mnie to nie robi różnicy, bo po prostu tak, no. Oby mi się tam z dołem nic nie stało, a raczej się nie stanie, no bo niby po co ma się coś dziać z tym dołem. Dobra, wrzucamy piecyk. Szok. Działa. Kozacko. Kozacko jest, działa. Cieszę się, że działa. Jest fajnie, że działa, działa. Działa, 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 działa. To skoro działa, to mogę wam się pochwalić jeszcze jedną rzeczą. Nową okleiną od AG.
Tak będzie się prezentowała okleinka nowa. Myślę, że całkiem spoko. Seryjna, oryginalna, hondowska okleinka, do której mam czarne plastyczki. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. No dobra, to króciutko. Honda zapakowana na przyczepkę. Dzięki, Adam, za użyczenie przyczepki. Kozak opcja, bo przyznam szczerze, jak miałem kombinować, jak to zapakować ten motocykl i tak dalej, no to już dostawałem jakiegoś kurde fioła. Nowa okleinka siedzi. Wydaje mi się, że całkiem ok, chociaż no mam pewne zastrzeżenia, ale pewnie muszę się przyzwyczaić, zobaczymy. A poza tym no to właśnie jest motocykl prawie gotowy, no. Co prawda ubolewam trochę, że tego cylindra nie mam, ale zawór wydechowy jest chyba dość dobrze ustawiony, bo zbiera się fajnie motocykl. Poprzednim razem chyba był źle ustawiony, bo nie było czuć takiego rezonansu, a teraz no jak wpada w rezo, to jest naprawdę dzik. Także o tyle jest spoko. Kończę na dzisiaj i widzimy się na wyjeździe. No i pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, suba, lajka, komentarz, bla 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 bla. Jak chcecie, tak róbcie. Trzymajcie się. Pozdro. Elo. Dobra, idę spać.